They call me Mr. Divine.
Sleeping through the day, wake up with champagne for me.
Yeah.
Witajcie, z tej strony Banan. Dzisiaj nie miałem pomysłu na odcinek, więc nagrywam z serwera Minecraft Deathrun. Nagrywam tego, no, przejścia z map, po prostu takie luźne przejścia z mapek. Ło. A, wpadłbym prawie. I mam teraz do was prośbę, abyście napisali mi jakieś fajne te, jak to się nazywa? Jakieś serie, które byście chcieli na moim kanale zobaczyć. O. Ponieważ oż, esz, oż, esz, am, em, esz. Ja tu chcę sobie po prostu jakieś serie fajne zacząć nagrywać, takie, które by chcielibyście wy. I przedstawię wam plan działania na razie, co tu się będzie działo. Mówiłem wam, że nie będę nagrywał z Minecrafta, ale czasem jak coś naprawdę będzie fajnego się działo, to chcę, żeby to było też na moim kanale, tylko coś, co już nie było, nie będę żadnych modyfikacji nagrywał, nie będę innych główien jakichś wrzucał, tylko na przykład patrzcie, Minecraft Deathrun to jest nowość i sobie to nagrywam, bo tego nikt chyba nawet na razie nie nagrywa, oprócz mnie, Entigera i jednej chyba tam osoby. Chyba że jeszcze takie, wiecie, edity, no to jest już parę na YouTubie. A tak to nie za bardzo. Dobra. Co by tu powiedzieć? Będę kupował sobie mikrofon nowy. Dla ciekawskich, zaciekawionych osób to będzie Samson Go Mic. Będzie tak profesjonalnie w filmach i w ogóle. Będę tam, wiecie, starał się teraz z jakimiś takimi osobami jakimiś spoko na YouTubie nagrywać. Może z Entigerem w jakiś dzień nagram, ponieważ chcemy się zgadać, ale nigdy nam terminy nie pasują. No nie wiem. <clears throat> Następnie po kupieniu mikra będę kupował Minecrafta Premium, a potem od razu zbieram ostro na kompa nowego, przez co będę mógł robić nowsze, lepsze serie z ciekawych jakichś nowych gier. No i tyle chyba chciałem wam powiedzieć. I po prostu bardzo bym chciał, żebyście pisali mi tam jakieś nazwy. Jakieś serie, które będziecie chcieli zobaczyć na moim kanale. Tak.
Tutaj ludzie ogólnie pisali, bo nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem mi się coś tam No kurde, co za trolling! Nieważne. Za ten, no, wtedy za pierwszym razem mi się coś zesrało i po prostu muszę jeszcze raz nagrywać. Ale tu ludzie pisali, że pozdrawiają was wszystkich, jeżeli oglądacie. Ja może podam mój kanał, to będą wiedzieć, o co chodzi. Okej. Wiecie co, ja będę lepiej wstał w miejscu, jakoś tak chodził może normalnie, bo znowu wpadnę w tą dziurę na początku. O, kotek, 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 kotek 3, kotek 3, kotek 3, kotek 3, kotek 3, banan, tak? Co chce ten kotek? <laughs> Kotek. What the fuck, co ja robię? Banan. Co? Ile widzów do YouTube, ile widzów do youtubera? No. Ty nagrywasz filmiki? Tak, nagrywam. Nawet teraz. Jak coś jesteście na filmie. Możesz wtedy za darmo już mieć rangę. No i co tam? Planuję może założyć facebookowy fanpage. Dobra. I co o tym sądzicie? No i po prostu napiszcie mi, jaką serię byście chcieli widzieć na moim kanale. Zobaczę, ile już nagrywam. Nagrywam około 5 minut i 40 sekund, tak więc jest nawet spoko. Nie wiem, jakbyście... Bo nie dowiedziałem się, czy chcielibyście oglądać takie edity. Rozumiecie? Te.
Edity, rozumiem. No, takie, wiecie, obrabianie filmów i przejścia mapy. Tak. <clears throat> I teraz jeszcze zapytam was. I teraz jeszcze chcę was zapytać, co ja tam chciałem. <laughs> Ale mi to najlepsze czasem. Właśnie nie wiem, co ja się chciałem zapytać za bardzo. Kurde, zapomniałem. A! Jeżeli ktoś z was potrafi robić dobre jakieś tła na kanał i w ogóle, to ja poproszę takie tło na kanał partnerski. O, dobra. Bo mi się teraz przyda. Tylko jakieś takie porządne musicie ogarniać naprawdę sprawę. Chyba że znacie ludzi, którzy robią którzy by mi, osobę, która może by mi zrobiła takie tło ładne, taką, z którą idzie się dogadać jakoś w miarę i no. Bo tak to potrzebuję. Kurde, czuję się, jakbym jakiegoś live'a nagrywał teraz. Matko boska. O, idzie już jakiś. O. Kto pierwszy, ten lepszy. Kurde, no dobra. I to już chyba tyle by było w tym odcinku. Taki trochę dziwny ten odcinek był strasznie, ponieważ nic nie pograłem. Nic w ogóle, ale tutaj popisałem trochę z ludźmi i no i rozumiecie. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Pozdrawiam was wszystkich tutaj z serwera i na razie.